Pani Jadwigo, idziemy teraz na planetę bardzo wysokowibracyjną. To nie są ziemskie technologie. Agnieszka Panią zabierze na planetę Rado. Tam idziemy uwolnić Panią ze wszystkiego, co Panią obciąża. Cokolwiek Pani ma w sobie, o czym Pani w ogóle nie ma świadomości, obce energie, implanty, chipy, wszystko, czym Pani jest obciążona, idziemy Panią z tego uwolnić. Głos Agnieszce.
Wchodzimy na taką planetę, przed którą otwierają się drzwi. Będziemy w takiej przestrzeni, w której będziemy mogły zobaczyć to wszystko, co w energii zatężało albo jest dzisiaj jakąś blokadą, obciążeniem, niekoniecznie z tego wcielenia. Później będziemy to ściągać i wchodzimy na coś w rodzaju takiego pasa transmisyjnego. Kawałeczek będziemy przejeżdżać i z góry pojawiają się takie, zjeżdżają obręcze, takie skanery. I na początek zerkniemy na to wszystko, co spowodowało jakieś blokady. Teraz widzę, jak zjeżdżają te obręcze, jesteśmy w okolicy głowy. Będziemy tak się przesuwać kawałek po kawałku. Widzę jakieś konstrukty. Mocniej ma Pani podświetloną tą część z szyją, z tarczycą. Przysadka mózgowa, to wszystko chodzi o tarczycę, hormony, które pracują. Tarczyca jest mocno połączona z czakrą serca. To są te miejsca, które nie bez powodu kojarzymy z miłością i z przepływem. I w wyniku doświadczeń blokuje się tutaj często ten ośrodek energetyczny. Pani ma takie koło zębate energii mi się pokazuje, czyli taka całkowita blokada jest, zatrzymanie wręcz. I ma nam się pokazać, żeby to się mogło ruszyć, zacząć pracować. To już konstrukty się porobiły takie metalowe z tego.
W środku w klatce już cały mechanizm widzę, czyli to już wcieleniowe jest mocno budowane tysiącami lat, może nawet. Patrzę sobie na resztę pani yy, narządów. Czasami to jest drobiazg, drobny gest, pogłaskanie, powiedzenie czegoś. I na tym budujemy. Ta energia może płynąć. Nie będę się skupiać na kształcie, ilości tego, mam podświetlone. Teraz schodzą nam takie, takie magnesy, może przypominające kwiaty lotosu. Teraz to, co widziałam, będziemy po prostu wyciągać z Pani ciał. Pozwolimy na usunięcie w energii tego wszystkiego, co dzisiaj jeszcze jest obciążeniem. Po kolei zbliżamy się tymi kwiatami lotosu do Pani głowy i z każdej strony, tak jakby płatki tego kwiatu delikatnie Panią otulały, miziały. One robią swoją pracę, wyciągają nam w energii, robią porządek, ale nie robią krzywdy, nie uszkadzają, nic nie boli. Tutaj tak się do gardła Pani przypiął, do tych tutaj ośrodków wszystkich. Też takie mocniejsze oczyszczanie w energii, niech to zejdzie wszystko. Poruszamy się po klatce piersiowej, gdzieś tutaj te magnesy krążą z tyłu, plecy, ręce, ramiona ściągamy, tam idzie dużo, schodzi jak w dobrym odkurzaczu. Niech poschodzi nam to wszystko. Tak, niech energia też zacznie pracować. Pani dusza też teraz mówi, wiesz, umarłam po tym wszystkim. To jest ten moment, jak ściągamy obciążenia i dusza zaczyna mówić, co się dzieje.
Tak, w wyniku takich doświadczeń my same sobie też nakładamy, nie, nie możemy, nie wolno nam, nie chcemy żyć, włączyć się już z kimś w nowe relacje. Jeszcze jak mamy problemy, to w ogóle się zamykamy, zaciskamy i dużo z tych rzeczy to jest część tego wszystkiego, co się wydarzyło. Tak od pani w takim gratisie, że tak powiem, my tak często popadamy właśnie w takie stany. To trwa dłużej, to się przekłada na rzeczywiście na nasze narządy, na zdrowie. Niech to wszystko zacznie pracować, niech wróci do życia. Na nogach jestem, zaraz kolano, konflikty, muszę, mogę, nie chcę, nie mogę.
Dobrze.
Wszystko się zaplata, przeplata. Musimy, ale z drugiej strony nie ma jak. Kostki, nogi spuchnięte. Dobra, omiatamy jeszcze przestrzeń i teraz na tej taśmie podjedziemy kawałeczek sobie dalej. Tam jest coś w rodzaju prysznica. W tym prysznicu jest taka gęsta ciecz przypominająca może galaretę w kolorze zielonym, może jakimś innym. Może zmieniać kolory i tam w energii teraz będziemy uzupełniać te wszystkie miejsca, które zostały oczyszczone. To jest też ważny proces karmienia wszystkich ciał, karmienia duszy, może tych, którzy nam tam towarzyszą i też chcą się nakarmić. I znowu Pani się pokazuje z taką wielką wazówką i Pani gdzieś tam w tej energii odbywa się karmienie, które ma się odbyć. Niech to się ruszy u Was na dobre. Niech się zamknie przeszłość.
Niech się zamknie przeszłość.
Widzę, jak w środku, mm, proszę też pozwolić oddechowi tak działać, jakby Pani w środku się trochę wypełniała. Widzę, jak się uzupełnia energia w środku narządów, w komórkach. Niech przepłynie nam to dobrze, tak żebym miała pewność, że wszędzie jest Pani nakarmiona.
Ten żel ma za zadanie regenerować wszystko, uzupełniać te miejsca, które zostały puste po tym, co wszystko zostało wyciągnięte. I on uzdrawia również. Więc tak jakby się Pani odnawiała w tej chwili cała. I jest Pani wolna od tego wszystkiego, co ciążyło.
Dobra.
Super, jak tak będzie, to super.
Będzie, będzie.
Mamy zrobione. Schodzimy stamtąd, widzę, wychodzimy.
Dziękuję Ci, Agunia.
Mhm.
Podziękuj planecie.
Pani.
Zam- zamknij tamtą przestrzeń i wracamy do naszej.